Pierwsze wrotki zaprezentowano w 1760 roku. Stworzył je niderlandzki konstruktor John Joseph Merlin. Najdłuższym mostem rozporowym na świecie jest przeprawa prowadząca przez jezioro Pontchartrain w stanie Louisiana.
Obserwuje cię pewien detektyw.
Razem z telewizją TVS wkrocz do świata pełnego zbrodni i wykroczeń.
Jesteś złą kobietą.
Zostań partnerem słynnego detektywa Colombo i rozwiązuj skomplikowane śledztwa.
Proszę zatkać uszy, będzie huk. Wytrzymam.
Colombo już dziś o 20:20. Tylko w telewizji TVS.
Co robisz z tymi pieniędzmi?
Sponsorem programu jest firma Reuter, producent cukierków z ekstraktami ziołowymi.
Apap noc. Na ból. Przed snem.
Na program zaprasza sponsor, producent leku na wątrobę i niestrawność, Raphacholin C.
Na ekranie pojawiają się
Jeśli chcecie mieć wszystkie hity zespołu Metrum na jednej płycie, to to jest właśnie to. Najlepsze melodie. A teraz tradycyjnie przypominam wam trzy numery telefonów do dziewczyn ze sklepu TVS. 32 608 99 06, 32 608 99 39, 32 608 99 20. Koszt połączenia według taryfy operatora. Albo zamawiacie przez internet www.tvs.pl/sklep.
Chcą pana na rozkładówkę do gazety.
A widzisz. Przegląd sportowy, piłka nożna.
Też na P. Poradnik działkowca.
Witam Państwa bardzo serdecznie i jak mawiał mój wujek z SB, śpieszę donieść. Jak się czuje moja piękność 5 dni po operacji?
Pan co, no, tak jestem niedospany, mi się powieki nie domykają.
Ślubu nie ma, panna z dzieckiem, gabinet szlag trafił, wójta krew zaleje, dyrektor wściekły, a mi rada nadzorcza odjechała.
Władek jest dwie stówki do tyłu.
Dlaczego?
Dlaczego? Bo jak co wpadnie do tej czarnej kieszonki, to za sprawą świętego Ambrożego już się nie wróci.
Panie Jurczyński, powiedz mu pan, żeby się tak nie pchał z tą gębą, bo ja z chłopami to niekoniecznie.
Nie bez powodu jesteśmy w Muzeum Śląskim, na terenie którego znajduje się była kopalnia Katowice. Kopalnia, podobnie jak historia. Aby znaleźć to, co w niej najcenniejsze, musimy sięgnąć niezwykle głęboko. I to, drodzy Państwo, będziemy robić. To jest program Kopalnia Historii. Nasza droga do Niepodległej, w której będziemy opowiadać Państwu w każdy piątek o godzinie 17:15 o powstaniach śląskich.